Wystarczająco monet na nową postać, a to w tamtym kierunku.
Zombie Apocalypse.
Cześć, witajcie bardzo, bardzo serdecznie. Po raz kolejny, tak jak mówiłem, osiemdziesiąt dwa tysiące to jest dość, by wylosować. No zobaczymy, co dropnie, no nie wiem sam, może jakieś, może kilka części. Patrzcie! Tak jest! Kurczę! Sztos! Po pierwsze, że tutaj bohater, no wiem, no zobaczcie, jak teraz już losujemy i nie wystarcza, to losują, losują się róż, różni bohaterowie, ale przede wszystkim odblokowałem nowego kapitana, Rekinogryza. Fantastycznie, kurczę. Później naukowca jakiegoś, naukowca oceanologa. Macie podobne bronie, ale przede wszystkim... Ej, to jest priorytet tego odcinka. Monet nie będę wydawał, bo monety się przydadzą. Zadań też nie będę w tym momencie robił, bo i tak mamy dwukrotny mnożnik z okazji, z okazji tych całych urodzin Plants, Plants versus. Zombies, więc to jakby kompletnie mija się z celem, żeby robić jak, jakiekolwiek zadania. Więc ja bym proponował się po prostu wesoło zabawić nowym dziadkiem, którego już... Gdzie on jest? Ten, ten, ten. Bardzo rzadki, no fantastycznie, że bardzo rzadki. A ostatni jest imprezowy, to ja go w nieskończoności w najbliższych jakichś tam dniach. A... O, i no i dobra, on już strzela co najmniej fajnie, musimy to sprawdzić jakby, wiecie, w rozgrywce takiej, nie, nie gnomoboma, tylko bitwa o teren, dokładnie. A ja chciałem wam coś opowiedzieć. Już się zaczął ten okres wzmożonego wysiłku u mnie. A, to znaczy zaczął się, jak oglądacie ten odcinek, bo dzisiaj jest dziewiątego maja. Dzisiaj mam ostatni dzień prawdopodobnie wolny w swoim życiu. Tak mi się wydaje, bo od jutra jest szkolenie, a po dwudziestego maja Mati zakłada firmę. I to może być co najmniej bardzo ambitne. I co najmniej mimo tego, że już brakuje mi czasu, pcham się jeszcze w coś dodatkowego. Także pozdrawiam, po, pozdro sześćset. Mam nadzieję, że wszystko tak jak do tej pory jest na kanale, tak będzie mi się udawało utrzymać. Czyli wiecie, te dwa odcinki dziennie przynajmniej, z plantów koniecznie jakiś. Co to były za dźwięki? Panie, ja się mega będę starał. A, taki dźwięk. A ty to co? Także to jest priorytet też. Wiecie, no w sumie to tam kilka, dwie godzinki poświęcę, zawsze nagram odcineczek jakiś. Wow, ale szczał. Ale to, to ładnie atakuje. Dobra, oni też mnie dobrze atakują, ale to nic.
Dźwignia, to trzeba ruszyć dupę do tej dźwigni. Tylko kto tam ruszy dupę? Aha, to że trzeba tam się przenieść. Dobra, to ja już tam bym proponował ruszyć. No, i można się wesoło bawić. Pomogę wam stąd. Cicho, bo dostałem strzała. On tam jeszcze dycha? Nie. A, widzę, że opuścili. Bardzo dobrze, bardzo fajnie. Powinienem dostać dodatkowy czas za opuszczenie. Jezus, jakiegoś buta. O nie, zombie opuściły most. Hehe, to ja, to chyba dobrze, nie? Mi się wydaje, że nawet bardzo. Mamy wydłużony czas. Przede wszystkim o to chodziło. O. Hehehe, nawet nie zdążył. Już miał bardzo mało życia, ale próbował się ukryć. Mu się to nie udało. No bo, no bo co? No to tak miał... Cicho, to jest róża. Tego to ja nie lubię. Czy raczej tej to ja nie lubię. Tam jest znowu kukurydz. Zatłukłem, ale mnie też ktoś zatłukł. Ja w ogóle nie wiem, skąd mnie atakował, bo byłem skupiony na celowaniu i strzelaniu. Widzę, że się tam ukrył i... Z ukrycia. Ej, ale to tak trafiłem na koniec rozgrywki. W ogóle zauważyliście coś, że strasznie szybko się wczytało? W sensie dołączyło do rozgrywki? Nie wiem, jeszcze nie było jakiejś aktualizacji czy coś. Tu takie rzeczy się dzieją, bo przedtem na, naprawdę długo się... Hehehehe, poziom drugi, dziękuję, pozdrawiam. Zapomniałem, że... Znowu ty? Gdzie on jest? Wiem, że on tam gdzieś się kryje. Strzelać po nich! No, ja się pytam, w którym on jest miejscu? Przecież go kompletnie nie widać. I strzela sobie, nie? Z, z dupy. Przegraliśmy. Jakie to smutne. Ja tam byłem. Czy tu spadałem. Widzieliście? No i co, jesteście szczęśliwi z siebie? Szczególnie ten po prawej, który nie wiadomo z jakiej dupy strzelał. Autentyko. Autentycznie. Ale słoneczko ma fajny, fajny tutaj ten wyraz. Wiecie, co się zapowiada dzisiaj? Że ja dzisiaj muszę nagrać tak z pięć odcinków co najmniej. Na cały tydzień. Żeby mieć, mieć troszeczkę jeszcze czasu, bo Uncharted wychodzi jutro. Się w ogóle wszystko tak... Je... Będzie Uncharted na pewno. Znaczy Uncharted już chyba był, jak nagrywam ten odcinek, znaczy jak nagrywam, to dopiero będzie, ale jak go oglądacie, to już był. Więc bardzo serdecznie was zapraszam na Uncharted cztery, bo na pewno fajna gra. No. Także zapraszam. Wydałem pieniądze, żeby w nią zagrać. Przyjdzie najprawdopodobniej we wtorek. Czy przyszła we wtorek? Ja w sumie nie wiem, jak na tych odcinkach gadać. Czy w czasie przeszłym, przyszłym, czy jak. Um, cztery do dwóch. Celność aż czterdzieści procent. Mati, trafienia krytyczne cztery. Mistrz pierwszego uderzenia. Jak może nie być pier- mistrza pierwszego uderzenia?
Przecież na pewno ktoś kogoś zabił pierwszy, chyba że on akurat wyszedł. Był w rozgrywce, ale sobie poszedł. Ale wtedy i tak powinno być jakaś tam informacja o tym, czy nie? Czy nie? Czy, czy nie wiem? Może jakby nie kombinuj, Mati, tylko lecimy dalej. Jeśli ten odcinek będzie długi, to ja go podzielę znowu na dwa odcineczki, żeby nie dawać wam bar... O, fantastycznie! Zróbmy tylko personalizację. Dajmy wygląd i zobaczmy, jak ty wyglądasz z koroną, bo jeśli spoko... Nie, nie wyglądacie. Nie wiem, jakoś kapitany z koroną nie wyglądają spoko. I mi się to co najmniej nie podoba. Niech on zostanie tak jak jest, tak wygląda całkiem naprawdę spoko. Nie, po prostu enter, wbij do rozgrywki. Um, <clears throat> runda rozpocznie się. Nie mogę poruszać wsadem. Aha, dopiero teraz się... Od kiedy tak to działa? Nie wiem. Rakatutuda, atakujmy tam. Cel jest przed nami. Tam. Jest napisane zdobądź. W języku polskim. Jasne, strzelaj. Ciekawe do czego. Fish for sale. Ryby na sprzedaż. Nieważne, że śmierdzące, ale chętnie sprzedamy. Chyba ktoś przyjechał. Muszę tylko zerknąć. Chwila, moment. pięć sekund. Nikt mnie tu nie zatłucze? Nie. Tak jest. Bo mi się wydawało. Właśnie ktoś przyszedł. Mój tato przyjechał. Wskrześ ząb. Ej, ej, ej. Oni... Ej! A, strzał kolcem. <clears throat> Dobra, sprawdziłem. Mój tato przyjechał. I pyry pam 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 fish. Tu byliśmy. A tu chyba ska- tak, tu skaczę. Okej, jest jeden mały problem, że moja drużyna jakby ostrzeliwana totalnie, nie wie co się dzieje, mam wrażenie. Czy tu ktoś od... No, Jezus, na pewno gdzieś jest. Gdzie on jest? Ja pier... Dwukrotnie mnie z tego zatłukł. Okej, sprawdziłem. Zaraz sobie kichnę. Tam jest nasz. Dobra, już widzę, że do, docierają. Mój tato przyjechał, tylko musiałem sprawdzić, bo wiecie co, czasem przyjedzie listonosz, on, nie wiem, ja dzwonka nie usłyszę, a usłyszę, jak wjeżdża samochód na plac i to takie są, no, różne rzeczy i muszę sprawdzać. Ale to od czasu do czasu. Um, słuchajcie, bo ja się tu muszę jakoś przedostać. Ten kwiatek ma sto punktów życia. Ja się pytam, jakim... Czy osiemdziesiąt. Jakim prawem zasłużył na tyle? Cicho. Zrobimy wywiad.
Szczał! Nie, nie, nie. osiem punktów, Jezus, ale na farcie. Dobra, teraz mnie będą ścigać. Tak? Czy nie? Czy sobie odpuścili? Gdzie jest cała moja drużyna? Ktokolwiek tu gra? Grajmy, chłopaki, to trzeba przejąć. Nie, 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 nie. Ani jednego trafnego strzału. Tylko ostatni. Boże, tylko że... No kurczę, tak patrzę na tą stronę. Siema, Groszek. Patrzcie, jak go nie mogę trafić. Możesz spróbować. No. Nie, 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 <laughs> nie. A byłem opluty, nie mogłem użyć jedynki, bo bym jedynkę użył, słuchajcie. E, użyłbym jedynkę i w tym momencie by mnie nie zeżarł. A tak to dupa. Pojaw się teraz. Też nie, jakaś orka majorka. Ten tu strzela, stoi i strzela. Brawo, no i co? I takim oto sposobem cię, cię tłuczą. Dawaj, dziękuję, fantastycznie. Um, mam wrażenie, że serio ta drużyna się ładnie, ale tam zabunkrowała. I po drugie, że nas jest mniej. Ale to nie zmienia faktu, że przynajmniej powinniśmy tam podejść, no bez przesady. Przecież pierwszy ogród zawsze każdy zdobył. O, fajnie, że go zatłukłeś, bo on mnie zabił już jednokrotnie na początku. I goń... Cicho. Mówisz, że tu stąd ostrzał, że to jest dobry pomysł? Całkiem moż... możliwe. Trafiłem tego? Nie trafiłem, tam jest. No, ktoś go zatłukł. A, to ja. Fantastycznie. Dobrze. Chwila, ucieczka, bo strzelają do mnie z prawej strony. Yeah, tak jest. Chwila, moment. Możesz próbować, teraz to ci się nie uda. <clears throat> Jak mnie denerwuje, się uparł i strzela. Trujące działo groszkowe. Się uparł, stanął sobie tam i strzela. Nie, nie ma opcji, nie, nie zaprzestanie tego. Musi. Dwie minuty i nawet tego nie przejdziemy. Hmm. A to jest co najmniej ciekawe, bo byłem w drużynie, która mia- w miarę stosunkowo wygrywała, chyba że mnie przerzuciło do tamtej, yy, która dostawała wtedy w dupę. Bo żebyśmy ani nie weszli na ten pierwszy ogród, to jest co najmniej aż przerażająco dziwne. W ogóle te lodowe klocki od kiedy tu stoją? Te ryby od kiedy tu stoją? Nie wiem, tu się coś zmieniło. Może jakiś update wyszedł, czy coś oni troszeczkę mi się wydaje pozmieniali.
Boom. No, można się bawić wesoło, można. Ty, a może teraz? Może to jest ten moment? Nie, chwila. Muszę cię utłuc. Aha, teraz to ja nie zadam ci obrażeń. Jezus, jak ona sobie przeszła, ja tak nie potrafię. Cyk, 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 ubity. Dobrze, powtórka z rozrywki. Jeszcze raz, gdzie jesteście? Tam? Dobra, słoneczko zatłuczą. Nie! No, ale teraz to mnie nie możesz zjeść. Nie wiem, co się wydarzyło w sumie. <laughs> Nie mam pojęcia. Zdążyłem to uruchomić, jemu nie zadziałała umiejętność. I finalnie... No nie wiem, no po prostu, no nie wiem i tak jest czterdzieści sekund do końca. Przecież takiej porażki to ja nigdy nie przeżyłem. Nigdy, żeby nawet pierwszego ogrodu nie zdobyć. Jeśli ktoś mi przypomni, że w którymś odcinku tak było, to pozdro, ale raczej tak nie było. No, kaktusowy dron utłuczony. Dobra, nieważne, że zginąłem. Ważne, że zabiłem tego drona, który mnie troszeczkę irytował. Różdżka mrozu. Bo to jest tak, że ten dron leci i jak go ktoś zauważy, ok, ale zazwyczaj jest tak, że praktycznie osiemdziesiąt procent drużyny go nie widzi. Jeszcze tu na lodowej mapie, gdzie on się tak fajnie wbija w tłum. No, trzy sekundy, to ja może się już nie dam lepiej zabić, żeby przynajmniej mieć jakiś stosunek chyba na plusie mam. Najprawdopodobniej. Czy tak kiedyś było? Ja mam pytanie, czy tak kiedyś było? Żeby na tej mapie moja drużyna, czyli w tym wypadku zombie, nie zdobyła ani jednego ogrodu i mało tego nie zdobyła, w ogóle nawet nie próbowała, bo my tam nawet nie dotarliśmy, nawet nie zdobyliśmy skrawka fioletowego. Tak jeszcze nigdy nie było. Dobra, no, do, no fantastycznie, fantastycznie. Tu ten I L six O Call. Można cię wyrzucić, bo denerwujesz ludzi. Tym on leci, on kaktusem gra i gra tą, um, tym dronem. To mnie zatłukł dwa razy. Sklep z naklejkami dwadzieścia to mnie jeszcze nie stać. O, mam siedem do sześciu, czyli teoretycznie na plusie. X O. Albo z tobą chcę grać, albo w ogóle odejdź, bo przeszkadzasz. No. Psujesz zabawę. I się nie masz z czego cieszyć, że jesteś na początku tabeli. Bo to nie jest śmieszne, ani zabawne, ani w ogóle o, hype. Denerwujesz ludzi. <laughs> Nie żartuję. Znaczy nie wiem, albo umie grać, albo jakieś haksy się pojawiły. Aha! Czyli teraz bronimy. Tak?
Najprawdopodobniej, czyli będzie, ale wjazd będzie, ale na ten ogródek jak nam wjadą, tak jest, dokładnie, bronimy. Hmm. Pytanie życie. Kim tu zagrać? Czy może po prostu zdobywajmy poziomy i mało mnie w ogóle obchodzi to, że nam... O, papa kukuryc. Mogę nim zagrać, to będziemy przynajmniej trzeci poziom. Zobacz, czekajcie, bo już nie pamiętam, jak on strzelał. Puśćcie mnie, pięć sekund. Puśćcie mnie. trzy, dwa, jeden, showtime. Ha, on strzela seriami, dobra, fantastycznie. Fajnie. Papa, przynajmniej trzeci poziom na nim, a później się zamienimy na jakiegoś innego znowu. Bo tam, wiecie, każdy w komentarzu pisze, że... Ej, nie no, bez jaj, żeby już... Żeby już... Naprawdę ja czasem nie wierzę, on albo, nie wiem, albo tam jakieś ciśnie haksy, żeby mnie od samego... Już tyle mi punktów zad- zadał. Jest niesamowite. Gdzie on jest? Tam siedzi i strzela, no. To jest trochę takie, kurczę, aż niesamowite w moim, według mnie. Siedzi, a to jest ten, a już widzę. A możesz próbować, mnie nie zabijesz. Bym! <laughs> To dostał czternaście i się ukrywa. Ale pałka. Ej, my też możemy nie odpuścić tak łatwo. Ktoś tam strzela po nim jeszcze? Chwila, moment, jak mu rakietę puszczę, to się zdziwi. <laughs> Nie no, ale to jest bez sensu, takie kurcze siedzi tam i kampi. Jeszcze tu od czegoś dostałem. Aha, od niego. Jak on nie ma jakichś haksów, to, to jestem święty. Autentiko, przecież tak się kurde nie da. To jest fizycznie niemożliwe. Patrzcie, przed kim my się bronimy, tylko przed nim. Co to jest za rozgrywka? I jeszcze, żeby zadawał jakoś normalnie obrażenia. Nie. Dobra, dupa, ja się tam na nie będę wychylał, bo to nie ma po co. Się wolę tutaj zabawić z nimi. Bo ci jeszcze strzelają jako tako normalnie z tego, co, z tego co widzę. Masz! <laughs> Jest, no tu to sobie wypuściłem. Ja pierdziut. Dobra, mógłbyś mnie ciut uleczyć? Byłbym niezmiernie wdzięczny. Okej, trzeci poziom już niedaleko.
Come on, come on, come on, come on. Patrzcie, ci też się zakampili. Ale jak tu nie będą podchodzić, a my się już nauczyliśmy, że... Chwila. Gdzie on jest? No patrzcie, jak nie chce zginąć. Kto? A, myślałem, że znowu ten tam ten z tyłu jakoś przez budynek te, te jakieś promienie się poodbijały i we mnie trafiły. Myślałem, że tak było. Zobaczmy tu. Mhm. Ten widzę, że ciśnie i tam stoi. Brawo, pozdrawiamy cię, gościu. Albo jest tak dobry faktycznie, ale wątpię, że masz pięćdziesiąty prestiż, że go jakoś wykorbił. Muszę zobaczyć, czy się da haksy do tego ściągnąć już. Czy już coś pokombinowali i już można z tą grą kombinować. Muszę... Muszę to sprawdzić. Czy już coś można kombinować? Dawaj mi punkty życia. Gdzie jest moja drużyna? Bo tu zombiaki nacierają. Się nie ma, kurczę, gdzie ukryć, bo oni już... Masakra. I tamten z tyłu. Jaki kurczę, jaka drużyna! Nie wierzę w to, co tu się dzieje. Nie no, pojawmy się. Czekajcie, bo mi się skreszowało kapeczkę. Obroń trzy minuty. Ale ja się zastanawiam, gdzie on będzie miał kolejne jakby stanowisko swojego ataku, jak tamto się mu skończy, jak przejmą ten ogród. Jasne, możesz próbować strzelać, jak cię ktoś utłucze, będziemy szczęśliwi. Trafiony chociaż? Też chyba nie. Kołtunur. Oni są umówieni w tej drużynie. Nie no, ale powiedzcie szczerze, jakbyście trafili na takiego gracza, to co? Sobie myślicie, o, jak dobrze gra, czy raczej, że o, spadaj, bo mnie irytujesz? Hmm? No to wiecie, dwo, dwojaki sposobek. Nie no, bo jeśli gra fair i nie ma problemu, że tam nic nie ma wgranego i to, to ja nie mam, nie mam problemu z tym, ale jeśli tam coś kmini, a mi się wydaje, że jednak troszeczkę tak, to to, to nie jest fajne ani przyjemne. On cały czas tu nawala tym promieniem. Gratuluję ci, synek. Ej, przyatakował mnie. Się zdziwi, jak my to obronimy. <laughs> Będzie mega zdziwiony chłopak. Chodź tu. Was to ja tym bardziej nie lubię. A, pokaż się, jak nie to ci rzucę tam takie coś. Też się nie udało. A ben, mam już ten trzeci poziom, czy nie bardzo? Kusza Z trzy. Chyba nie bardzo. A, pokaż. A mam trzeci. Moglibyśmy zmienić postać. O, fajnie. Przejęli nam to. Obrońcie centrum miasta.
Pytanie życie. Może bym zmienił postać, bo jednak już mam trzeci. A teraz ten typ ciekawe skąd. No, trafcie tą papugę. Fajnie. Ja muszę swoją drogą zobaczyć na jego profil. O, nie masz najwięcej zabójstw. Pokaż profil. Status offline, nazwa. Nie wiem, no. Może jest taki dobry faktycznie. Ale nie dodam cię do znajomych. Dołączyć na moje podwórko? Nie, bo ja tu gram. Uhuhu. Ten typ, ciekawe jakim sposobem. Weź mi powiedz, jak jestem za osłoną. Czy to jakoś z boku strzelało? Przekozak. I tak całą grę, słuchajcie, stoi w jednym miejscu. Patrzcie, teraz tam gdzieś. Stoi i strzela. To jest bardzo zaawansowana rozgrywka w jego wykonaniu. On wsadu w ogóle nie używa, tylko co, co kiedy, nie? Jak trzeba zmienić miejsce. A tak to, panie. I jeszcze nie chodzi o to, tylko jak on szybko zadaje to obrażenie. Przecież ja nigdy elektromózgiem tak szybko nie dawałem rady zadawać obrażeń. On to robił tak. Para pa pa pa. Jak tu się mówi, żal dupsko ściska. Ale nic, ja się mu postawię. A w ogóle miałem zmienić postać, ale to za chwilę. Tu, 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 tu. Tam ktoś jest. Nie, <laughs> no. Dobra, zmieniamy. Dajcie coś bardzo e, takiego, wiecie, efektywnego. Czyli, że na przykład zdobądźmy sobie poziom na kaktusie. Wy tu... Ten nie ma, ale tym nie chcę grać jeszcze teraz w tym momencie w tej rozgrywce to będzie porażka. Ale dajcie barbecue. Albo... Nie, barbecue. Barbecue, barbecue, baby Q. Zdecydowanie. Ej, ale dlaczego mnie tak długo to wczytuje? Gro! Ej, wyrzuciło mnie. Może wysypało serwery. Są tam haksy? Trzeba go ubić, tego typa. I, i nie wiem, dlaczego to się tak stało. Rozłączenie z rozgrywką. W sumie nawet powiem wam szczerze, się cieszę z tego. Ja sobie rozpocznę kolejny odcinek na luzaka, na innej, na innej rozgrywce. Utracono połączenie z grą, tak. Może, może serwer wysypało im. Um, na spokojnie sobie zacznę kolejny odcineczek. Mam nadzieję, że nas do innej drużyny dołączy, bo w sumie tam to była męka z tym typem. Mnie denerwował. Także teraz to tyle. Miłego dnia. W opisie macie wszystko. Sorry, że taki przerywany odcinek, ale no akurat tak wyszło. Nie z mojej winy mnie rozłączyło. Um, miłego dnia. Trzymajcie się. Hej.